Przejechać 300 kilometrów tylko po to, żeby ogarnąć te wszystkie rzeczy. Czyli czas dla mnie. Ja już jestem. Trzeba ogarnąć te kudły, bo przecież jak to wygląda? Witam. Chcę być hot, bo jadę teraz na wakacje.
Are you kidding?
Boże, od razu lepiej. Teraz miałem ten aparat taki, który powiększał szczękę.
Czy ona wejdzie?
To ja bym nie chciał znieczulenia. Jak coś, to będę krzyczał. To do zobaczenia. Widzę się z moją bestii. Cześć! To co, idziemy wydać pieniądze.
Stary, ja mam takie outfity.
Nie dzieje, nie gryzę. Super, dziękuję. No przymierzę, no. Te spodnie są przepiękne. Na pewno S będzie na mnie dobra. Dzień dobry.
Teraz ma znieczulające.
No i co, zaczynamy.
Zaczynamy.
Dużo gęstsza. Wiesz, takie podejście naprawdę anti-aging. No i postymulujemy skórkę.
I to wszystko tak? No ale podjarana czy nie?
Można sobie sekundkę poczekać?
Bo my też w niedzielę idziemy na komunię. Chcieliśmy sobie zrobić paznokcie. <laughs> No ja już mam skończone. Miłego weekendu! Idź, idź. Co?
No proszę.
No a ten? Słową hej.
No ten tak.
Daj, bo mam taki drewniany. Ej, ten jest fajny.